Cześć, siemaneczko, z tej strony Wilczus27, a dzisiaj sobie nagramy serwer gip.ench. Właśnie tutaj jest ze mną Bartek i Hitmus. To, żebym nie pomylił, Himitsu 87. Dobra, możecie się przywitać. Dobra. Mogę się przywitać. No, dzień dobry, to nie wiem, czy to jest dziewczyna, ale dobra. Pójdziemy sobie właśnie teraz tutaj. Pierwsze to co musimy iść sobie gdzieś ten pokopać albo coś. I właśnie miałem już admina wzywać, ponieważ się zaklinowałem w takim czymś, że tylko admin może tam. Ale jakoś jak miałem zablokowanie, logowanie, miałem 10 pereł, to więc wykorzystałem to i się wydostałem. Więc pereł mi pomogłem. Więc <clears throat> sorry, że nie było tak długo odcinku, ale tam mam szkołę, więc tak podam R Wilczek 27. Proszę bardzo. Tak, ja tu normalnie był event właśnie, dlatego ja mam tu pustki w tym ekwipunku moim. No ale opłacało się, dałem secika Bartkowi, bo Bartek nigdy nie miał, to więc za darmo, za friko, może więc tam może mi też coś da za friko, nie wiem, więc się nie pytać. No i intro właśnie ta heca czy coś, żebyś mi podał linka do tego intra, bo ja nawet nie mogę. Albo jak chcecie widzowie, no to zróbcie mi jakieś super intro dla mnie i link do pobrania, bo więc, wiecie, bo później ja nie mogę tego pobrać, wiecie, ja później tego wstawić nie mogę. Więc muzyczki dzisiaj nie ma. Się nie chce. Co to jest panda? O, fajny skin. Więc to jest taki spawn.
Na tą edycję wystarczy ten spawn. Ja się nie czepiam tego spawna, więc trzy staki, nie, trzy, no, trzy staki. Może zrobimy jeszcze z rewków. Dobra. Dobra, zrobimy jeszcze event. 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 Na 64 koksy i 64 refile. Warp sklep. No. Właśnie tak piszę, no i patrzcie, ile już ludzi tutaj jest. Widzicie? Widzicie to? <laughs> Właśnie. Tutaj każdy przychodzi i nie chcą. Chyba nie chcą, co nie? Bartek chce. <laughs> No. Macie koksy, macie. <laughs> No, patrzcie, ile ludzi przyszło. No. Więc dobicie już, nie wiem, pod tym filmikiem ma być 3 lajki.
Jesteś w domu?
No, 3 lajki i będzie kolejny odcinek. Więc nabijajcie. No. No, co wam jeszcze tu dać? Dobra, dam wam jeszcze tutaj. Dobra, macie od firmy. <laughs> Dobra, koksy sobie wezmę. Sobie refy wezmę.
Wiedziałem, że ci powiem.
No i co? Tutaj jest Pixel.
Za dużo jesteś na mnie wzięć spokojny.
<laughs> Pixuś.
Przepraszam.
Ma podobnego skina do mnie.
Jak mogłam zapomnieć?
Prawie. Ja mam takiego, o.
Gdy zobaczyłam cię z tą dziewczyną, nie byłam za mocno zainteresowana.
Ja mam sobie takiego. Ma podobnego, więc teraz będą za mną latać, tak?
Zaraz się zobaczymy.
Dobra, macie tutaj jeszcze.
Świetnie się bawiliście.
Każdy dostanie. Proszę bardzo.
A ja nie pasowałam.
Proszę bardzo.
Musiałam jak najszybciej wyjść.
Proszę bardzo, Bartek.
To niedobrze.
Każdy dostanie. Dobra, macie tutaj.
Żeby wrócić do domu.
Ja sobie polecę tutaj.
Ale bez ciebie to nie jest dom.
No. Jak wam się spodobał odcinek z serwerka gip.ench, to subskrybujcie, komentujcie i na razie.
Jakie są twoje Zapisz. Nie wyobrażam sobie życia.
Pa.